Dzień dobry, witajcie kochani. Ostatnio mówimy sobie troszkę o miłości, zarówno w mi- o miłości w wykonaniu Pana Boga, który miłością nas obdarował, ale również mówimy sobie o miłości w takim wydaniu chrześcijańskim. Powiedzieliśmy sobie ostatnio o takich y, kilku poziomach chrześcijańskiej miłości, y, od podstawowych aż po te najbardziej zaawansowane, jakim jest oddanie życia za swoich przyjaciół. A dzisiaj powiemy sobie troszkę o tym, jak w praktyczny sposób może nasza miłość wyglądać w stosunku do ludzi, którzy są wokół nas oraz w stosunku do ludzi, którzy są w Kościele, którzy są naszymi braćmi i siostrami. Serdecznie zapraszam. Kiedyś wspomniałem, o miłości można mówić wiele i o wiele łatwiej jest o niej mówić, niż ją praktykować. Ponieważ miłość, kiedy patrzymy na jej biblijną definicję, to jest trudna. Wymaga poświęceń, wymaga zaangażowania, wymaga pokory, wymaga uniżenia samego siebie. Miłość nie jest wcale taka, taka łatwa. Tym bardziej, jeśli na przykład nie czujemy jej w taki sposób, jak, jak często sobie to wyobrażamy, jak powinno się ją czuć. Pewnie większość z nas mm, przypomina sobie fragment listu do Koryntian trzynastego rozdziału, w którym to liście apostoł Paweł y, pisze do Koryntian, a również do nas, w jaki sposób miłość powinna wyglądać. I ja chciałbym dzisiaj przeczytać pierwsze osiem wersetów tego rozdziału, ale w trochę zmienionej formie. Posłuchajcie sami. I zastanówmy się, czy moglibyśmy pod tym, co przeczytam, się podpisać. Posłuchajcie. Jestem wobec Ciebie cierpliwy, ponieważ Cię kocham i pragnę Cię wybaczać. Jestem wobec Ciebie życzliwy, ponieważ Cię kocham i pragnę Ci pomóc. Nie zazdroszczę Ci tego, co masz, ani Twoich darów, ponieważ Cię kocham. Pragnę, aby było Ci jak najlepiej. Nie przechwalam się swoimi osiągnięciami, ponieważ Cię kocham i pragnę usłyszeć o Twoich osiągnięciach. Nie jestem pyszny, ponieważ Cię kocham i pragnę wysoko cenić Cię przed, przed sobą samym. Nie jestem surowy, ponieważ Cię kocham i troszczę się o Twoje uczucia. Nie zważam na siebie, ponieważ Cię kocham i pragnę zaspokoić Twoje potrzeby. Nie rozgniewasz mnie łatwo, ponieważ Cię kocham i pragnę nie zważać na Twoje zniewagi. Nie zapisuję Twoich występków, ponieważ Cię kocham i miłość zakrywa wszystkie grzechy.
Jeśli moglibyśmy się pod tym podpisać, to jesteśmy takimi, moglibyśmy powiedzieć, miłosnymi bohaterami w wydaniu chrześcijańskim. Ta parafraza, którą przedstawiłem, no, wiąże się z tym, co Paweł nam napisał. Tam podstawiłem tylko słowo jestem, albo można podstawić swoje imię zamiast słowa miłość w tym fragmencie. Takie są właśnie oblicza miłości chrześcijańskiej w wydaniu, w tym przypadku apostoła Pawła. Ale warto również zauważyć, że miłość kosztuje. Miłość kosztuje. O tym pisze inny apostoł, umiłowany uczeń Jezusa, Jan. I pisze w swoim pierwszym liście tak. Jeśli zaś kto posiada dobra tego świata, a widzi brata w potrzebie i zamyka przed nim swoje serce, jakże w nim może mieszkać miłość Boża? Dzieci, miłujmy nie słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Ewangelista Jan napomina zarówno swoich czytelników, jak i nas dzisiaj do tego, że łatwo jest mówić o miłości, ale trudniej ją czynić. Pokazuje, że miłość kosztuje. Kosztuje nasz czas, nasze zaangażowanie, również nasze pieniądze. A apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, ósmym rozdziale pisze takie słowa. A powiadam wam, bracia, o łasce Bożej okazanej zborom macedońskim, iż mimo licznych utrapień, które wystawiły ich na próbę, niezwykła radość i skrajne ubóstwo ich przerodziły się w nadzwyczajne bogactwo ich ofiarności. Zobaczcie, że Paweł, pisząc do Koryntian, mówi o ofiarności e, pewnych kościołów w Macedonii, e, ukazując, że miłość, która do tej ofiarności doprowadziła, tamtych ludzi wiele kosztowała. Zauważmy, że Paweł tutaj mówi e, o skrajnym ubóstwie, tak? A więc oni nie byli wcale bogaci, ale z tego, co mieli, po prostu dali. A więc miłość kosztuje. Dalej miłość się poświęca. Posłuchajcie, co Paweł pisze w tym samym liście, ale w innym miejscu. I ponad nasze oczekiwanie oddawali nawet samych siebie najpierw Panu, a potem i nam za wolą Bożą. Miłość się poświęca. I tak naprawdę bez poświęcenia miłość nie jest miłością w mojej ocenie, e, ponieważ no, znowu łatwiej e, mówić, że się kogoś kocha, ale trudniej jest czynić coś dla niego, poświęcać się, e, czyli dać coś z siebie ponad, ponad miarę. Tak jak ci ludzie, o których pisze tutaj apostoł Paweł. W innym liście ten sam apostoł, tym razem do Kolosan, Pisze takie słowa, które są zarazem kolejnym naszym punktem. Przebaczają, przebaczając sobie nawzajem, jeśli ktoś ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Z tego fragmentu dowiadujemy się, że miłość w Kościele przebacza sobie nawzajem. Ponieważ świadomość tego, że Chrystus e, przebaczył tobie, powinna kierować cię do tego, abyś uznał, że i ty jesteś zobowiązany przebaczać innym. Innymi słowy, jeśli Pan Bóg ci przebaczył, ty przebaczaj. Jeśli nie przebaczasz, to być może jest problem z twoim, z przebaczeniem, które Pan Bóg ci zaoferował. Być może go nie przyjąłeś nigdy. A więc miłość przebacza. Pan Bóg pokochał, przebaczył. Jeśli my kochamy, również przebaczamy. I e, ostatni z dzisiejszych punktów e, naszych rozważań na temat miłości brzmi: miłość wyciąga dłoń. E, I w Starym Testamencie, w Księdze Rodzaju mamy historię tego, jak Józef, starotestamentowy Józef, pojednał się ze swoimi braćmi. I tam mamy taki werset. Jam jest Józef, e, mówi on, wasz brat, którego sprzedaliście do Egiptu. Lecz teraz nie trapcie się ani nie róbcie sobie wyrzutów, żeście mnie tu sprzedali, gdyż Bóg wysłał mnie przed wami, aby was zachować przy życiu. Oczywiście ten cały fragment i również ta wypowiedź ma bardzo poważne teologiczne konsekwencje, ale chciałbym naszą uwagę skupić na tym, że zobaczcie, Józef wyciągnął dłoń, on dał się poznać. To było z jego inicjatywy. Tak? Jego bracia go nie rozpoznali, ale on dał się poznać swoim braciom, ponieważ ich kochał. Czytamy wcześniej, że popłakał się, kiedy, kiedy ich zobaczył. Czytamy, że pytał ojca, trapił się ich sytuacją w domu rodzinnym. Miłość w wykonaniu Józefa wyciągnęła swoją dłoń do swoich braci. A więc miłość pierwsza czyni jakiś akt, wyciąga, wyciąga dłoń. Jeśli jesteś Bożym dzieckiem, jeśli jesteś odrodzonym z Ducha Świętego chrześcijaninem, to Pan Bóg wlał ponadnaturalną miłość w twoje życie. Świat, tak jak już myślę, że wykazałem to w poprzednich filmikach, świat nie do końca rozumie tego, czym jest miłość, ale kiedy patrzymy na Pismo Święte, kiedy patrzymy na to, jak Pan Bóg przedstawia tę niezwykle, niezwykle ważną, ten niezwykle ważny aspekt chrześcijańskiej egzystencji, to dowiadujemy się, że miłość jest naprawdę bardzo ważna, że jest to cecha, bez której chrześcijanin, no ciężko jest mu być chrześcijaninem, jeśli nie kocha. Słowo Boże mówi, miłujmy, ponieważ Bóg nas wpierw umiłował. I Podsumowując już cały ten nasz cykl trzech filmików związanych z obliczami Bożej i chrześcijańskiej miłości, chciałbym przytoczyć kilka takich e, wniosków końcowych. Pierwszy wniosek jest taki, że biblijna definicja miłości jest zupełnie inna niż to, co nam przedstawia świat wokół nas. Po drugie, prawdziwa miłość to bardziej czyny i postawa niż uczucia. O tym należy pamiętać. Po trzecie, Bóg jest miłością. On jest pełnią tej definicji, a więc kiedy patrzymy na Niego i kiedy z Nim obcujemy, kiedy jesteśmy pod Jego, powiedzmy, panowaniem, to wówczas ta miłość jest w stanie przenikać również i nasze serca. Po czwarte, miłość chrześcijańska nierozerwalnie wiąże się z poświęceniem czasu, uwagi, pieniędzy, samych siebie. Bez poświęcenia ciężko jest mówić o miłości. Bez e, kosztów tej miłości ciężko jest o niej, o niej mówić. I po piąte, nie można kochać Boga, jeśli nie kocha się innych ludzi, szczególnie sióstr i braci w Kościele. I ten wniosek jest bardzo ważny, ponieważ tak łatwo jest nam mówić, że kochamy innych w Kościele, a zarazem tak łatwo przychodzi nam myślenie tylko o sobie samych. I prawda o naszym życiu jest taka, że jesteśmy egoistami, którzy z natury nie za bardzo chcą myśleć o innych, ale Boża łaska, Boży Duch Święty jest w stanie i chce doprowadzić do tego, abyśmy myśleli o innych, abyśmy kochali ich, abyśmy mogli troszczyć się o siebie nawzajem, abyśmy mogli razem w tej wędrówce za Chrystusem jeden drugiego wspierać. Prawdziwej Bożej miłości życzę zarówno sobie, jak i również Wam, aby Boży Duch Święty tą miłością napełniał i sprawiał, żeby nasze kościoły wyglądały tak, jak wyglądać powinny. Tyle na dzisiaj. Widzimy się już niebawem z Bożym pokojem. Do zobaczenia.